Pull up! Jeszcze raz, D J. Okej. T. Bisz, Kosa. dwa tysiące dwadzieścia jeden. Blady Król. Ja. Otwieram oczy i jak bucha biorę pierwszy oddech. Ciągle mi każe wierzyć w cuda ten przepiękny nonsens. Poranna kawa to rytuał, znów się nad nią modlę. Do niewidzialnej siły, która wciąż się troszczy o mnie. Choć wichura na świecie hula, mam przy sobie słońce. I mam zadanie nad nim czuwać, odkąd jestem ojcem. W jej oczach czasem widzę Sudan, wszystkie dzieci głodne. Przez niewidzialną siłę, która wciąż się troszczy o mnie. Opadła w końcu iluzja, byłem do pełni, lecz pustka. Położyła palec na ustach i wzięła do piersi jak kundla. Bo nawet niebo to lustro pełnię nosiłem w sobie, lecz nie nadaremnie, bo co mogłem więcej, poświęciłem wszystko. Teraz wszystko jest święte. Ale wjechało.
Wielkie brawa, ale to wjechało.
Dzięki.
Powiem wam, Aleks naprawdę będzie zadowolony, bo ja powiedziałem Aleks, ja zazwyczaj Aleksowi prezentuję utwory z danego artysty, zainspiruj się, powiedział stary, zrobiłem coś takiego i to jest hip-hop.